Witam wszystkich widzów. Czas na kolejną serię wiadomości. Zaczniemy od Norwegii. Co prawda nie mamy tutaj konkretnych informacji, ale zaprezentowano fotografie z testów porównawczych czołgów K dwa N O i Leopard dwa A siedem N O. Ta seria testów najprawdopodobniej dotyczyć będzie na początku mobilności, następnie siły ognia. Niestety na podstawie samych fotografii nie jest możliwa ocena tego, jak sprawowały się wozy. Choć jedna z fotografii może sugerować, iż K dwa N O jest bardziej mobilny niż Leopard dwa A siedem N O. Podobnie jest na już udostępnionych filmach. Oczywiście e, te testy dopiero się rozpoczynają, a to, co do tej pory pokazano, to bardziej prezentacja dla mediów e, niż e, no, faktyczne testy. A więc zobaczymy w niedalekiej przyszłości, jak zakończy się program pozyskania nowych czołgów dla armii norweskiej. Oczywiście Leopard dwa A siedem ma tutaj tą przewagę, że armia norweska już wcześniej użytkowała czołgi rodziny Leopard dwa. Natomiast K dwa wydaje się być czołgiem bardziej zaawansowanym technicznie, technologicznie pod pewnymi względami niż Leopard dwa. No ale to wszystko okaże się w testach. Zobaczymy, którą konstrukcję Norwedzy wybiorą. K dwa wydaje się być lepiej dostosowany do warunków norweskich, jeżeli chodzi o geografię. Jest lżejszy, a Norwegia jest krajem górzystym, podobnie jak Korea Południowa. No ale to się wszystko okaże. Może się okazać, że jednak Norwedzy postawią na cięższego Leoparda dwa A siedem. A pozostając przy temacie czołgu K dwa, Wojska Lądowe Republiki Korei zakończyły odbiór drugiej partii czołgów K dwa. Przypomnę, że pierwsza partia wynosiła sto maszyn, druga partia zaś sto sześć maszyn. Tym samym Wojska Lądowe Republiki Korei obecnie posiadają dwieście sześć czołgów K dwa. Zasadniczą różnicą wozów drugiej serii produkcyjnej jest silnik. Zamiast niemieckiego silnika wysokoprężnego M T U M T osiem osiem trzy zastosowano już rodzimą, również wysokoprężną jednostkę napędową w postaci silnika Doosan D V dwadzieścia siedem K. Nadal stosowany jest natomiast niemiecki blok transmisji Renk H S W L dwieście dziewięćdziesiąt pięć T M.
Obecnie trwa produkcja wozów trzeciej serii produkcyjnej. Wozy te miały otrzymać już rodzimy blok transmisji S N T Dynamics E S T piętnaście K. Jednakże problemy z rodzimą transmisją spowodowały, iż podjęto decyzję, że wozy trzeciej serii będą nadal wykorzystywały transmisję firmy Renk. Wozy trzeciej serii będą posiadać natomiast inne ulepszenia. Będą to nowocześniejsze systemy wymiany danych, lepsze urządzenia optoelektroniczne, dowódcy i kierowcy, zaś system kierowania ogniem zostanie wzbogacony o układ automatycznego śledzenia celu. Na chwilę obecną wozów trzeciej serii zakontraktowano pięćdziesiąt cztery egzemplarze, co oznacza, że po zakończeniu dostaw wojska lądowe Republiki Korei będą posiadać łącznie dwieście sześćdziesiąt czołgów K dwa. Oczywiście należy się spodziewać kolejnych zamówień w przyszłości. Pozostając jeszcze przy sprzęcie pochodzącym z Republiki Korei, Indie zamierzają zakupić drugą partię stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych armatohaubic samobieżnych K dziewięć w miejscowej odmianie K dziewięć Vajra-T. Druga partia ma liczyć dwieście egzemplarzy. Wartość kontraktu ma wynosić miliard trzysta trzydzieści milionów dolarów amerykańskich. Do tej pory Indie zakupiły sto egzemplarzy. Wracamy do tematu zakupu czołgów M jeden A dwa S E P V trzy przez Polskę. Nadal oczekujemy na zakończenie procedur Foreign Military Sales. Natomiast w U S A jest bardzo silny nacisk, aby je przyspieszyć. Naciskają głównie republikanie, choć chcę tutaj zaznaczyć, że generalnie w U S A jest konsensus obu partii, aby te czołgi sprzedać. No bo to jest w końcu zysk dla rodzimego przemysłu amerykańskiego. Natomiast ze strony republikanów naciskają dość ważni ludzie. Jest to kongresmen Mike Rogers, jeden z ważniejszych członków Komisji Obrony w Izbie Reprezentantów, oraz jego koleżanka Lisa McClain, również członek tej samej komisji. Oboje wspiera także kongresmen Mike Turner, również jeden z ważniejszych członków Komisji Wywiadu Izby Reprezentantów. A jak to wygląda w kwestii formalnej? Tak naprawdę do zakończenia procedur F M S pozostały już tylko ostateczne zgody Pentagonu. Te się przeciągają najprawdopodobniej z dwóch przyczyn. Po pierwsze, jest to typowa biurokratyczna opieszałość. Nie tylko w Polsce urzędnicy nie lubią się śpieszyć.
Po drugie, obserwując stronę agencji D S C A, można zauważyć, że Amerykanie mają dużo zamówień. Tylko w tym miesiącu wydano dwa dokumenty dotyczące kontraktów dla Francji związane z systemami bezzałogowych, e, systemów latających M Q dziewięć. I kolejny, e, kontrakt dla Grecji, który dotyczy silników odrzutowych F sto P W dwieście dwadzieścia dziewięć oraz dwa kolejne kontrakty dla Egiptu dotyczące samolotów transportowych C sto trzydzieści J trzydzieści oraz radarów. Także widać, że Amerykanie mają bardzo wiele zamówień. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym również, e, mieli ich trochę, szczególnie pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego wydano kolejne pięć zezwoleń na eksport uzbrojenia i sprzętu wojskowego. Możliwe więc, że i rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest dla nich bardzo pracowity. Musimy po prostu uzbroić się w cierpliwość. Tutaj dodam także, że, e, siedemnastego lutego sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych ma przylecieć do Warszawy. Może więc pojawią się jakieś nowe informacje na ten temat. To oczywiście nie oznacza, że siły zbrojne R P nie prowadzą intensywnych przygotowań do przyjęcia nowych wozów. dwudziestego szóstego stycznia generał Maciej Jabłoński, odpowiedzialny za zakup czołgów M jeden A dwa S E P V trzy, wizytował główny ośrodek szkoleniowy Sił Pancernych U S Army w Fort Benning. Zgodnie z komunikatem Amerykanów, wizyta dotyczyła kursu szkoleniowego dla oficerów i podoficerów Wojska Polskiego, którzy prawdopodobnie w przyszłości wezmą w nim udział. Tymczasem armia francuska przygotowuje się do odebrania dwudziestu pojazdów rozpoznawczych E B R C Jaguar. Jaguar ma masę około dwudziestu pięciu ton. Silnik o mocy czterystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, zasięg wynosi osiemset kilometrów. Załoga to trzy osoby, dowódca, działonowy i kierowca. Uzbrojenie stanowi armata automatyczna C T A S czterdzieści kalibru czterdzieści milimetrów, karabin maszynowy F N M A G kaliber siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra zainstalowany w zdalnie sterowanym module uzbrojenia, pełniącym również rolę panoramicznego przyrządu obserwacyjno-celowniczego dowódcy, a także zdwojona wyrzutnia przeciwpancernych pocisków kierowanych M M P. Opancerzenie pojazdu chroni przed amunicją przeciwpancerną do kalibru czternaście i pół milimetra. Tymczasem w Wielkiej Brytanii trwa wystawa International Armored Vehicles dwa tysiące dwadzieścia dwa. I są dwie ciekawe informacje. Pierwsza dotyczy Niemiec, a mianowicie, e, czołgi Leopard dwa A siedem V nie są ostatnią, e, planowaną modernizacją tych wozów. Obecnie trwają prace nad występującą pod roboczą nazwą Leopard dwa A X, która jeżeli zostanie przyjęta do uzbrojenia, prawdopodobnie otrzyma oznaczenie Leopard dwa A osiem. Generalnie nie ma zachwytów. Zapomnieć należy o zmianie uzbrojenia głównego. Podjęto już decyzję, że czołg będzie dalej uzbrojony w stu dwudziestomilimetrową armatę R H sto dwadzieścia L pięćdziesiąt pięć A jeden, co oznacza, iż wieża nie będzie najprawdopodobniej wymieniana, a więc nie będzie też automatu ładowania, który konieczny byłby dla dużo większej amunicji sto trzydzieści milimetrów armaty R H sto trzydzieści L pięćdziesiąt jeden. Natomiast dalej poprawiana ma być ochrona pancerna. Z tego, co obecnie wiemy, najprawdopodobniej ten dodatkowy pancerz w postaci klinów na wieży i dodatkowego modułu na kadłubie zostanie zastąpiony modułami ciężkiego wybuchowego pancerza reaktywnego. Być może w końcu zastosowane zostaną także moduły chroniące burty wieży i kadłuba. Najprawdopodobniej będzie to także ciężki wybuchowy pancerz reaktywny. Ewentualnie poprawa ochrony pojazdu będzie polegała na zastosowaniu aktywnego systemu obrony zamiast wzmacniania opancerzenia. Oczywiście zastosowane mają być także nowe przyrządy obserwacyjno-celownicze, poprawione mają zostać także możliwości walki w nocy. Ogólnie rzecz biorąc, będzie to po prostu taki poprawiony Leopard dwa A siedem V. Aczkolwiek z dalszym rozwojem to może być różnie, jeżeli chodzi o czołgi Leopard dwa. Obecny niemiecki rząd generalnie ma takie dosyć nieprzyjazne podejście do rodzimej zbrojeniówki i narzuca jej ograniczenia eksportowe do państw spoza NATO i Unii Europejskiej. Do tego ewentualna porażka w Norwegii może sprawić, że nowych chętnych na Leopardy dwa nie będzie także w ramach NATO i Unii Europejskiej. Także przyszłość Leoparda dwa osiem nie jest pewna. Oczywiście są użytkownicy tych czołgów w Europie i na świecie, których po prostu w najbliższej przyszłości nie będzie stać na zakupienie całkowicie nowej konstrukcji ze względu na problemy ekonomiczne. Takimi państwami jest na przykład Hiszpania, czy Grecja, czy też na przykład Portugalia. Więc na pewno producent będzie musiał utrzymać łańcuchy logistyczne dla wersji czołgów użytkowanych przez te państwa.
Tymczasem jeśli chodzi o czołg Challenger trzy, to już wiemy na jego temat nieco więcej. Po pierwsze, zarówno nowa wieża, jak i modernizowany kadłub otrzymają tak zwany nowy pancerz modułowy, który ponoć ma nosić kryptonim Epsom. Choć pojawia się także kryptonim Farnham w kontekście opancerzenia czołgu Challenger trzy. Możliwe, że oba kryptonimy odnoszą się do różnych typów opancerzenia, na przykład osłony zasadniczej i osłony dodatkowej. Oprócz tego oczywiście czołg otrzyma nowe zawieszenie hydropneumatyczne trzeciej generacji, nowe hydrauliczne mechanizmy napinania gąsienic, zmodernizowany zostanie zespół napędowy, no i oczywiście z nową wieżą mamy do czynienia także z nowym uzbrojeniem głównym w postaci gładkolufowej stu dwudziestomilimetrowej armaty R H sto dwadzieścia L pięćdziesiąt pięć A jeden. Razem z nową wieżą pojawia się także nowa architektura elektroniczna pojazdu, nowy system kierowania ogniem i nowa elektrooptyka. Tymczasem wracając do Polski. siedemnastego stycznia na terenie garnizonu pierwszej Brygady Pancernej w Wesołej oddano do użytku nowe garaże dla czołgów. Garaże mieszczą wszystkie czołgi obu batalionów, yy, czołgów, które są yy, w strukturach brygady. Są to nowoczesne budynki spełniające wszystkie wymogi. Zespół garaży z zapleczem obsługowym dzięki przemyślanym rozwiązaniom projektowym wyposażono w najnowsze technologie z zakresu wentylacji, systemów prze- przeciwpożarowych oraz teletechnicznych. Nowe budynki spełniają najwyższe standardy użyteczności, są ergonomiczne i energooszczędne. To oczywiście nie koniec inwestycji. Na chwilę obecną powstaje budynek, w którym prowadzone będą obsługa oraz naprawy wozów, a także powstać ma nowy koszarowiec dla załóg wozów oraz bodajże myjnia dla wozów. Uprzedzając e, pytania, e, tak, nowa infrastruktura jest już dostosowana do czołgów M jeden A dwa S E P V trzy, które mają w przyszłości znaleźć się na wyposażeniu osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, w tym między innymi pierwszej Brygady Pancernej. Choćby szerokość M jeden A dwa S E P V trzy w podstawowej konfiguracji, to znaczy bez dodatkowego pancerza burtowego, czy też modułów aktywnego systemu obrony Trophy, ma szerokość trzy metry sześćset sześćdziesiąt milimetrów. Leopard dwa A pięć na przykład to trzy metry siedemset pięćdziesiąt milimetrów.
Także jak widać, z pomieszczeniem nowych czołgów w garażach nie będzie problemów. Przy czym chciałbym tutaj zaznaczyć, na chwilę obecną kupujemy czołgi M jeden bez dodatkowego opancerzenia oraz bez aktywnego systemu obrony. Aktywny system obrony prawdopodobnie zostanie kupiony w okresie późniejszym. Wynika to po prostu z dużych kosztów tego systemu. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że w czasie pokoju nie ma sensu, aby na czołgach ciągle był zainstalowany tak drogi element, jakim jest aktywny system obrony. Tego typu elementy można uszkodzić, no i potem trzeba bardzo dużo płacić za ich naprawę lub wymianę. A więc w czasie pokoju raczej te elementy będą zdemontowane, zakonserwowane i składowane w odpowiednich magazynach. I tutaj znowu uprzedzając kolejne pytania. Yy, wojny nie wybuchają z godziny na godzinę. Zasadniczo zawsze mamy pewien etap eskalacji. A więc jednostka wojskowa może opuścić koszary na wiele dni, tygodni czy nawet miesięcy, nim zaczną się działania wojenne. Każda jednostka wojskowa ma niejawne e, obszary dyslokacji i tam po prostu się udaje z terenu zakoszarowania. Jeżeli chodzi o same garaże, są one też tak pomyślane, iż w jednym garażu mieści się, to nie jest do końca jasne, albo sekcja, albo cały pluton. Sekcja to są dwa wozy, pluton to są cztery wozy. Także tak to wygląda. Oczywiście osiemnastą Dywizję Zmechanizowaną czeka wiele innych inwestycji. Odsyłam tutaj do wywiadu, jaki przeprowadził mój kolega z redakcji magazynu Nowa Technika Wojskowa, Tomasz Dmitruk, z, dowódc- z dowódcą dywizji generałem Jarosławem Gromadzińskim. Jest to oczywiście wszystko na łamach najnowszego numeru magazynu Nowa Technika Wojskowa. Serdecznie polecam, bo to bardzo ciekawy wywiad, a jest w numerze także sporo innych ciekawych artykułów. Dobrze, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Czołem!